To jest pani Kazia. Pani Kazia sprzedaje od rana obwarzanki, a my postanowiliśmy jej umilić dzień. Jej reakcja była bezcenna. Zresztą zobaczcie sami. Dzień dobry pani.
Nie, nie.
A z czym tu pani ma? Co pani ma dobrego?
Skarbie ja mam tak. No weź.
Nie, nie mogę się zdecydować, no.
To
To wie pani co? To weźmiemy wszystkie.
nie wiem, czy pan y, głupka ze mnie robi, czy naprawdę.
No naprawdę. Bierzemy wszystkie. Dziś...
Ale spieprze panu, jak pan nie weźmie.
Biorę wszystkie.
To daj wam Boże, a ja już pójdę do domu.
Taki pomysł.
Bo ja, ja, bo ja jestem od godziny szóstej.
Tak jest, pójdzie pani do domu. No właśnie.
No.
E, kochani, przychodźcie do pani po obwarzanki, e, pomagajcie, żeby pani nie stała, nie marzła tyle czasu tutaj.
O Matko Bosko. No.
Cały dzień stoi i sprzedaje obwarzanki. Pomagajcie, przychodźcie, kupujcie.
Ja dziękuję z całego serca, nie wiem. Nie wiem, czy, czy to dobrze, czy źle, ale grunt, że sprzedałam.